Drodzy Państwo, mam wielką przyjemność w imieniu Świętego Mikołaja, z małym opóźnieniem, ale w tym okresie jeszcze świątecznym, wyróżnić i nagrodzić tych, którzy napisali najpiękniejsze i najbardziej poruszające listy do Świętego Mikołaja. Chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za to, że w swoich listach poruszyliście tak ważne tematy, marząc o pięknych rzeczach nie tylko dla siebie, ale dla miasta Stalowej Woli. To jest dla nas naprawdę bardzo ważna inspiracja. To jak wy swoimi młodymi sercami, młodymi oczami patrzycie na miasto Stalowa Wola, na jej potrzeby. Także chciałem bardzo serdecznie podziękować i poprosić, żebyście dalej tak mądrze patrzyli na miasto Stalowa Wola, żebyście szukali rozwiązań i motywowali władze miasta do tego, żeby wspólnie zmieniać nasze miasto, bo mam nadzieję, że kiedyś wy na stanowisku prezydenta, radnych, innych ważnych funkcji na terenie miasta, te marzenia, które dzisiaj macie, abyście również mogli je kiedyś realizować i tutaj budować swoją przyszłość. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za te natchnienia. Wiem, że niektóre z nich już są w realizacji, niektóre się dzieją, także myślę, że też będziecie mieć satysfakcję, że Święty Mikołaj przez władze samorządowe i innych dobrych ludzi te wasze pomysły realizuje. W tej chwili pozwolę sobie Was wyróżnić. Matilda Ciulińska. Matylda, bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję za piękne pomysły dla miasta. Milena Piech. Milena, bardzo serdecznie dziękuję za piękny list. Magdalena Filipiuk. Bardzo serdecznie dziękuję. Gratuluję.
Co jest, mówisz?
Adam Dwojak. Adamie, bardzo dziękuję. I Aleksandra Fara. Bardzo serdecznie dziękuję i gratuluję. Drodzy Państwo, zawsze było tak, że dzieci, które
Trzymajcie tak odwrócone do was, żeby widać było świętego Mikołaja. O właśnie.
napisały najpiękniejsze listy, włączały iluminację świąteczną i w ten sposób uczestniczyły w budowaniu również piękna Stalowej Woli. Ponieważ w tym roku nie mieliśmy Wigilii Miejskiej ze względu na ograniczenia, chciałbym Was poprosić, żebyśmy wspólnie dzisiaj zainicjowali nową, ważną akcję społeczną zbierania nakrętek do pojemników, które od dzisiaj zaczynają pojawiać się na terenie Stalowej Woli. To pierwszy taki pojemnik, który stanął tutaj na placu Piłsudskiego. Po wczorajszym takim szybkim referendum na Facebooku, na innych mediach społecznościowych mieszkańcy wskazali swoje lokalizacje. Ja bardzo serdecznie dziękuję za taką wielką aktywność mieszkańców, którzy bardzo dobrze przyjęli ten pomysł i wskazali tak dużo miejsc, w których takie serca powinny się pojawić. Już dzisiaj właśnie na wskazania mieszkańców takie serce pojawi się przy hali targowej, przy głównym wejściu hali targowej przy ulicy Okulickiego oraz w Parku Miejskim niedaleko wodnego placu zabaw i parku linowego w niedalekiej odległości od szkoły muzycznej. Mamy jeszcze jeden przygotowany do instalacji, będziemy jeszcze czekać na propozycje i sugestie mieszkańców w tym zakresie. Natomiast chcemy przygotować mniejsze takie serca, które będą dostarczone do wszystkich szkół, przedszkoli, instytucji, tak aby cała sieć miasta była włączona w tą akcję dobrych, pomocnych serc Stalowej Woli. I tutaj, jak wszyscy wiemy, te nakrętki są skupywane. To jest również nie tylko kwestia dobrych serc, bo te nakrętki pomagają dla osób najbardziej potrzebujących, ale one również pomagają środowisku, bo mamy tutaj recykling, mamy najlepsze wykorzystanie tego twardego plastiku. I dzisiaj chcielibyśmy wspólnie z panem prezesem Radosławem Sagatowskim pomnożyć te dobre serca w Stalowej Woli. I tutaj ważna deklaracja Miejskiego Zakładu Komunalnego, jak te nakrętki, jak te serca będą wykorzystane dla pomnożenia dobra. Panie prezesie, bardzo proszę.
Bardzo się cieszę, że mówię, że jako Miejski Zakład Komunalny może uczestniczyć w takim szczytnym celu.
Proszę do mikrofonu bliżej.
I tutaj MZ, Miejski Zakład Komunalny do każdej tony zebranych nakrętek będzie dopłacał 700 zł. To jest mniej więcej drugie tyle, ile się otrzymuje ze sprzedaży tony nakrętek.
W ten sposób właśnie pomnożymy, podwoimy te działania mieszkańców Stalowej Woli, czyli jeżeli średnio tona nakrętek może kosztować 700 zł, to do każdej takiej tony zebranej w Stalowowolskich Sercach Miejski Zakład Komunalny dołoży drugie 700 zł i będziemy mieli wtedy 1400 zł za tonę.
700 zł.
Także niech to będzie również taka dodatkowa motywacja, że tutaj w Stalowej Woli te zebrane nakrętki mają jak gdyby podwójną moc. Myślę, że przez cały rok będziemy zbierać tą akcję i zależnie od potrzeb będziemy decydować o wsparciu dla chorych dzieci czy innych ważnych pomocy na terenie miasta Stalowej Woli. To już zależnie od zgłoszeń i potrzeb, które będą występowały. Także zachęcamy bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców do tego, aby nakrętki z butelek, z chemii, z gospodarstwa domowego, aby nie wyrzucać, aby je zbierać, a my postaramy się, aby tych serc stanęło na tyle dużo w naszym mieście, żeby one były jak najbardziej dostępne i abyśmy mogli dzięki temu mocniej pomagać.
A potrzebujący, gdzie powinni się zgłaszać, jeśli będą potrzebować takiej pomocy, takiego wsparcia?
Prosimy o zgłaszanie się do miasta albo do Miejskiego Zakładu Komunalnego. Będziemy wspólnie koordynować te działania pomocowe.
Kiedy pojawiła się inicjatywa powstania w ogóle tych pojemników?
Inicjatywa powstania pojemników zrodziła się już w tamtym roku. Mieszkańcy Stalowej Woli na Facebooku i w wiadomościach pokazywali inne miasta, gdzie takie serca już są. A więc serdecznie też dziękuję mieszkańcom, którzy motywowali, inspirowali do takiego działania, żeby Stalowa Wola również posiadała swój system pojemników. Jeżeli chodzi o kwestię zamówienia dokładnie tych pojemników, one zostały zamówione przez miasto Stalowa Wola we wrześniu. W październiku mieliśmy ustalony i zatwierdzony już wzór, bo jak Państwo znacie pewnie serca z różnych lokalizacji, to muszę powiedzieć, że nasze serce jest wyjątkowo piękne, bo ma bardzo ładnie wpisany herb miasta. Nasz herb akuratnie, jak widać, wpisuje się pięknie w serce, więc jest pod tym względem zupełnie wyjątkowy ten pojemnik, a projekt i wykonanie realizowała lokalna stalowowolska firma Karnatech, także też dziękujemy za tą dobrą współpracę i ten piękny wzór, który myślę też buduje dobry wizerunek miasta Stalowej Woli.
A jakie były koszty wyprodukowania tego pojemnika?
Bo pani redaktor w tej chwili, że tak powiem, mnie łącznie, tak? Za trzy serca to jest 10 tysięcy złotych.
Panie prezydencie, troszeczkę z innej beczki, ale nie tak niedalekiej beczki.
To
Czy to są figury ceramiczne i one są własnością miasta?
figury są własnością miasta i są to odlewy, może nie ceramiczne, tylko żywiczne, specjalnie przygotowane na warunki atmosferyczne zewnętrzne.
Może tak, chcielibyśmy wspólnie zainicjować tą akcję. Widzimy, że jest również z nami mała mieszkanka Stalowej Woli. Jak masz na imię? Przyjdziesz do nas tutaj? Jak masz na imię? Jak? No, zapraszamy Cię, Aniu, wspólnie z nami. Was też również poproszę o to, abyście wzięli nakrętki. Nie wiem, czy mama podsadzi Anię, tak? A Ania będzie miała Hania, tak? O, pięknie. Wielkie brawa dla Hani za pierwszy rzut. Dziękujemy za dobre serce. Będziesz rzucać dalej, tak? Będziesz zbierać? Super, bardzo serdecznie dziękujemy. I prosimy tak, naszych też dzisiejszych bohaterów od Świętego Mikołaja, abyście też zainicjowali tą akcję dobrych serc, wrzucali te nakrętki. Można przechylić może tak szybki, żebyście nie zmarzli za bardzo, tak, bo worków raczej nie, worek powinien być do osobnego, to jest inny plastik, także o tak, można? O. To jest tutaj bardzo ważne, że prosimy też za pośrednictwem mediów o taki apel, aby tutaj nie wrzucać reklamówek, worków, zawsze to jest czystsze. Wtedy wartość takich nakrętek jest dużo większa, nie trzeba sortować, a więc dobrze jakby były one wsypywane oddzielnie, a nie wrzucane w reklamówkach. Tak.
Mogę przechylić wtedy.
Tak, będzie o tak.
W takim tempie, jak to będzie szło, to szybciutko będziemy na pewno zapełniać te serca. Bardzo serdecznie Państwu dziękujemy. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego na tą końcówkę tego mijającego roku. Wszystkim życzymy, aby ten zbliżający się nowy 2021 rok był przede wszystkim lepszy, a w pewien sposób też z dobrymi sercami, z nową nadzieją chcemy wchodzić w nowy 2021 rok. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim uczestnikom za piękne listy i piękne życzenia dla miasta Stalowej Woli. Bardzo dziękuję.